Normalnie rób, tak jak normalnie zawsze. I wiesz, do woreczka coś zaraz to urwaj się tam i...
Kurwa, ale dupne.
No, one są takie długie. Ciekawe, jak to ściągnąłem, jak to będzie, nie?
A to nigdy tak nie ściągałeś?
No ja no. Czy się coś nie rozleci, wiesz jak to jest. Nie powinno, bo to mamy dobrze obrócone na dobrą stronę. Potem sobie wezmę, wiesz, yy, jakiś drut, nie?
No.
To tu wsadzę i to fajnie drutem chyca. Żeby ta panewka się nie straciła.
Czemu?
Bo nie wiem, czy to będziemy na łożysku dawać. Zobaczymy zresztą, nie?
No, masz ta. Co to jest za różnica?
No, mnie się męczy cały tłok, lepsza praca. Tak wiesz,
Skąd to załatwić?
ze sklepu kupić?
Kurwa, sprzedałem w sklepie jeszcze takie części.
Nie, no nie Bartek. Te łożysko można nawet w sumie skuterku na wale.
Ja? Mi się wydawało, że go nie było tam.
No. Byś się nie przyglądał.
A bo ono już było tak... Ja, było, ale wbite na stałe tak oby.
No, ono też idzie wyciągnąć. Widziałeś, jak umielo to. Idzie wyciągnąć całe.
Ostatnia śruba. Kurewski śrubokręt. Tego nie możesz tatowi pokazywać, bo nie...
Czemu? No wiesz, że to rozebiorą.
Ale że będzie kurewski śrubokręt.
Tu są w ogóle przekleństwa.
Co?
Tu są w ogóle przekleństwa, ty ciągle klniesz. <laughs> Umiesz to wyciągnąć?
A ty nie.
No ja nie godem, że nie. No, że ty też przekleństwa.
<laughs> Jak każdy normalny człowiek.
Przy robocie tak czasem trzeba, no. Ej. Weź ten drugi może, co? Po czym teraz to ja na sobie na drut? Może... Mm, tu masz na ty wyciągu. Jest teraz wezmę.
Przy niedzieli. <laughs> Ja tam na YouTube to wsiepiesz.
Potem jak pójdzie, to wiesz, wstawimy filmik, nie? Na YouTube'a.
No.
Pod koniec pracy.
Z tym palcem to hobby. Dobra. Kurwa, jak to zakręci hobby.
Twój palec uwieczniłem.
Tak.
Czy nie?
No wiesz, tego teraz tak się nie ściąga lekko.
No już to idzie, już to widział.
To trzeba...
Trzymaj.
To nie tak właśnie.
A jak?
O tu chodzi, że to nie taki ten. Hop siup.
Hop, siup, hop, siup, cztery baby, osiem dup.
To trzeba wziąć fajnie śrubokręt.
<laughs> Wcale nie knie.
Kuźwa powiedziałem.
Hmm?
No wiem, dobra.
To jest zębatki, a?
Mm, mogłeś tym teraz nie kręcić, bo to jest rozebrane trochę, wiesz?
Te podkładki są jakieś chińskie.
Podkładki.
Chińsko-polskie.
Coś tu? To nagrywa, jak ktoś ściągany.
Nagrywa.
O kurwa, silnik widać. <laughs> Widzisz to?
A? Powoli wychodzi. Z dziupli.
Kurwa, tu to nie mam gdzieś zawrzeć.
W niedzielę.
Weź skądś!
<laughs>
Dobrze mi kozu.
Żarciłem.
Kawałek drewnynka. Czekaj, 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 czekaj. To czy najpierw... Patrz, wał luz.
Okej.
Dobra. Gdzieś tu są takie tulejki. Trzeba wybić.
Tu też jest. Za wielki. Za wielki możesz ten śrubokręt i gwint rozwalić tam.
Tam nie ma gwintu.
Jak nie ma?
Tu jest gwint! Tu są te tulejki.
A śruby tam przecież były wkręcone.
Tu.
Aha.
Kurwa, to nie zlazi.
Ej, a najlepszy jest na YouTube ten filmik, nie? W garażu przy pracy, nie?
Czym potrzebne? Nieprzygotowany jestem do... Bo to było taki klinek, wiesz, się biło, dub, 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 dub. Czekaj, czekaj, coś wymyślimy. A w tym gdzieś to kurwa mnóstwo. Sadzone i...
Co się z tym wałem stało?
Coś miałeś wsadzić?
Jebany, <laughs> patrz jak poszł.
No to to wyciągnął. Ten problem.
Kurwa, jak tam ciągniesz, to tu idzie na dół, jak...
Poszło coś tam też?
Coś poszło. O, teraz poszło. Teraz, czekaj, czekaj, stój, stój, stój. E!
No.
Bo jak ty tak, tu se coś podłóż, jak, bo jak tam wsadzasz, to tu ci się obniżą.
I mamy wał. Fajnie te biegi wyglądają. Czekaj, czekaj. Coś, ja idę pewnie deseczkę. Wyjął jestem.